No i dobra, co, lecimy z tym wszystkim?
Lecimy, wrzucamy.
Toniu, a ty lubisz gotować? No dzień dobry, dzień dobry, nasi kochani.
Dzień dobry. Witamy oraz Basia.
Witamy z tej strony Lady Keto i Basia, dokładnie. Słuchajcie, ostatnio, po ostatnim filmie, gdzie robiłyśmy dla was przewspaniałą pizzę, zrobiliście dla nas taki challenge, żeby dzisiaj przygotować keto pierogi.
Ruskie keto pierogi.
No i my podejmujemy rękawice, podejmujemy szmateczki.
Tak jest.
Zobaczcie, ja tu mam w ogóle dla was taki mykus, patrz, patrz na to.
Właśnie, dobra.
Pyku, myku, zobacz i normalnie chcesz coś zrobić i zobacz, patrz, widzisz? Uuu.
Wspaniale, no to ja wolę się tutaj zabezpieczyć jak master chef porządny.
<laughs> Zabezpieczajcie się. <laughs>
<laughs> Fartuch ochronny, kulinarny. Kulinarny nie, kucharski, kucharski.
Niech będzie fartuch kucharski.
Dobra.
No i tak, słuchajcie, zaczniemy sobie na początku od przygotowania.
Farszu.
Będzie to farsz na ruskie pierogi.
Troszkę zmodyfikowany, ponieważ jak wiecie, w diecie ketogenicznej nie istnieją ziemniaki, które normalnie by w farszu do pierogów ruskich znaleźć się musiały, dlatego spróbujemy zrobić je po prostu bez ziemniaków.
Bez. Ale ja już kiedyś taki podobny farsz jadłam w naleśnikach i muszę powiedzieć, że mi zdecydowanie lepiej smakował.
Smakowało.
Ale jestem przekonana, że to była po prostu magia boczku, bo boczek <laughs> zawsze podkręca wszystko, co robimy.
O, zdecydowanie.
I na początek mamy tak, twaróg tłusty.
Tłusty twaróg, tak. Dokładnie ilościowo mamy go, mamy tutaj wagę 695 miligramów, gramów, przepraszam, gramów oczywiście, ponieważ to jest to samo.
Gramów. Ale tu mamy ml.
<laughs>
<laughs> Słuchajcie, twaróg oczywiście bio. Basia, gdzie ty kupujesz takie rzeczy?
Oczywiście. No i nie wiem, czy mogę tak taką kryptoreklamę robić tutaj sklepowi szczecińskiemu przy ulicy Przyjaciół Żołnierza Biokorona.
A zrobimy im reklamę. Jak robią dobry ser, to zrobimy im reklamę.
To zróbmy im reklamę. Mają dobry ser, mają dobre produkty.
Słuchajcie, robimy to za friczka, więc jeżeli chcecie, przyjeżdżacie do nas, pokazujecie, jakie macie fajne produkty, a my możemy je też dla was normalnie przetestować.
Tak jest.
Także Szczecin, przyjaciół żołnierzy, żołnierza.
Bardzo chętnie. Przełożyłyśmy sobie nasz twaróg do dużej miski.
Dużej miski, tak? Bo duża miska jest tutaj podstawą, żeby nic wam dookoła nie wyleciało. W każdej kuchni, słuchajcie, musi być master chef i jego złoty pomocnik, prawa ręka od krojenia, rozdrabniania, wycinania.
Tak jest. Właśnie, dokładnie. Zaraz dostaniesz tą szansę, będziesz miała rozdrobnić cebulkę.
Cebulkę będziemy rozdrabiać.
Popatrz, cebulkę Próbujemy też na podsmażyć jednak.
Widać. A mocno rozdrobnić, czy tak średnio?
Tak w miarę mocno rozdrobnimy ją, żeby nie było.
Słuchajcie, Basia mówi w miarę mocno rozdrobnić, tak jak Tonia mówi troszeczkę dużo, troszeczkę mało. O, jest tam Gargamel, chodź tu Gargamel.
Odrobinę dosalamy, nie za mocno, ponieważ nasz boczuś oczywiście jest równie słony. Do naszego twarogu dodamy śmietanę.
Osiemnastka tym razem, słuchaj, ja normalnie ci coś powiem, bo Basia do mnie mówi, musimy ogarnąć śmietanę osiemnastkę. Ja mówię, jak osiemnastkę? Ja w ogóle nie wiem, czym jest osiemnastka, ale tutaj wyjątkowo, ale tylko wyjątkowo, przerzucamy sobie naszą osiemnasteczkę, bo i tak zaraz pokażemy Wam, jak wygląda nasza miska z boczusiem, więc tam tłuszczyk, słuchaj, się normalnie zgadza, makrosy się będą zgadzać.
No tym razem, tak, tym razem jest.
A najlepsze z tego wszystkiego jest, że smak na podniebieniu będzie się zgadzał. I ja tak nawet stwierdziłam, że jeżeli nie do końca nam te pierogi się ulepią, aczkolwiek jestem przekonana, że nam wyjdą, bo nam zawsze wszystko wychodzi, to i tak farsz będzie po prostu rewelacją.
Tak, nam wszystko zawsze wychodzi, więc nie obawiamy się. Widzę, że troszkę więcej musimy śmietany dołożyć.
Ile mamy mniej więcej? Tam było z 200.
Myślę, że około 260-70 mililitrów, 700 gram.
Bo sera mamy około prawie 700 gram. O! I to mi się podoba, ale bajunia. Ale bajeczka. Teraz patrz na to, patrz na to.
Ja w międzyczasie...
Patrz. A? Widzisz? A jakbym nie miała, to bym szukała, rozumiesz to?
Tak, tak jest. Ja w międzyczasie przygotuję czosnek na kosteczkę.
Cebula wjeżdża na kosteczkę. Nie wiem, czy pamiętacie i czy dotrwaliście do końca ostatniego odcinka, ale Basia straciła nóż za grube hajsy, więc słuchaj, zrzutkę.
Na szczęście to był nóż do pieczywa krojenia, więc dzisiaj nie jest nam potrzebny.
A, w ogóle nie jest ci potrzebny.
Trochę jest mi potrzebny, bo jak widzieliście, ja piekę chleb ketogeniczny, do którego używam noża do pieczywa.
A i żeby od razu tutaj wspomnieć, my będziemy wam gotować na... Ja ciebie też widzę. Słuchajcie, my będziemy wam gotować na zasadzie challenge'ów, czyli ty mówisz, co chciałabyś, żebyśmy my ugotowały, a my normalnie podejmujemy fartucha, podejmujemy rękawice, podejmujemy noże.
A my podejmujemy. Tak jest.
Więc jeżeli na przykład wpadnie ci taki pomysł do głowy, żeby zrobić chleb ketogeniczny, bułki ketogeniczne, czy cokolwiek tam, na co masz ochotę, albo co lubisz w normalnej diecie i myślisz, że nie ma tego w diecie ketogenicznej, to my to dla ciebie po prostu ugotujemy. Dobra, patrz jak tutaj lecimy z cebulkiem.
Dobra, włączam. I do naszego farszu dodamy jeszcze odrobinę czosnku. Tutaj
Tak, ja uwielbiam czosnek. W ogóle życie bez czosnku byłoby smutne.
wychodzi nam, myślę, że około 1,5 normalnego ząbka czosnku.
To znaczy, to wszystko też zależy, czy dzisiaj będziecie się całować, czy się nie będziecie całować. Bo jak będziecie się całować, to dajcie mniej czosnku. Jak nie będziecie się całować, to dajcie więcej czosnku, bo czosnek jest zdrowy, jest pyszny i podkręca smak, tak jak boczku nigdy za wiele, tak i czosnku nigdy za wiele.
Tak jest.
Tu mamy nasz farszyk. Tutaj rozpuszcza się masełko na cebulkę. A w ogóle to można dodać, nie? W zasadzie, bo cebulka i tak z tym nie trzeba czekać, aż to się wszystko podgrzeje.
Sklarowane.
O, i tutaj będziemy troszeczkę dosłownie z 4-5 minut, żeby ta cebulka nam się zeszkliła. Basiu, przechodząc na keto dietę, z czym miałaś największy problem, żeby z czegoś zrezygnować, jeśli chodzi o kuchnię?
W zasadzie z ryżem. Chyba najbardziej brakowało mi na początku ryżu, ale odkąd poznałam ryż z kalafiora, to już mi go również nie brakuje. Pizza, jak widać, coś, co też uwielbiam. Smakuje równie dobrze, jak nie lepiej, ta, którą ostatnio przyrządziłyśmy Wam z Paulą. Więc myślę, że z założenia nie brakuje mi niczego. Poza może wolnym czasem do gotowania.
Dobra, mniej więcej tak wyglądająca cebulka, przerzucamy ją.
Do naszego farszu. Smakujemy?
Dokładnie, będziemy sprawdzać, jak to wyszło.
Trochę soli.
Trochę soli. I powiem Ci, że ja nie jestem... Chyba bym dodała jeszcze trochę śmietany, wiesz? Za bardzo twarogiem leci, nie?
Chyba Dobra.
Chodź ci pokażę, co dzisiaj ciocia robi, tak? O Boże!
Cześć, Toniu.
A ty lubisz pierogi?
Nie lubisz pierogów ruskich?
Dzieci nie lubią?
Dzieci bardzo lubią pierogi ruskie.
A co dzieci lubią?
Kuba uwielbia.
Dobra, podejście numer 2. W ogóle farsz prezentuje się następująco. Chcesz spróbować?
Mniej więcej tak.
Ej!
<laughs> Bardzo dobre. Wydaje się bardzo dobre. Możemy trochę pieprzu jeszcze? Odrobinę?
Oj, nie, nigdy za wiele pieprzu.
Pieprzu nigdy.
I
Dwa przekrętnięcia.
<laughs> dokładnie dwa przekrętnięcia soli. W momencie, kiedy gotujecie, zawsze musicie, oprócz tego, że macie taki basic, to musicie sprawdzać, smakować i zobaczyć, co tobie tak naprawdę pasuje, bo ser zawsze troszeczkę inaczej smakuje, boczek troszeczkę inaczej smakuje. Jeden jest bardziej słony, drugi mniej słony, jeden ser ma troszeczkę inną konsystencję od drugiego, śmietana inaczej zadziała, więc po prostu...
Tak jest. Jedni wolą mniej czosnku, drudzy więcej.
Ale ten czosneczek tak ładnie później już tak delikatnie, nie?
Także wszystko wspaniale, wspaniale. Dobra, ostatnia próba.
Ja już w zasadzie do tego ciasta nie potrzebuję.
Wspaniałe. <laughs>
Ja chciałam powiedzieć, że w ogóle ja pierogi ruskie robię, znaczy w ogóle pierogi ja robiłam tylko raz w życiu, takie prawdziwe. Więc jak gdyby ja będę nadzorować ten cały proces tworzenia, będę wam o tym opowiadać, a głównym masterchefem i bicepsem tej imprezy będzie Basia.
Słuchajcie, ja spróbuję sobie pomóc z wyrobieniem ciasta naszym Thermomixem. Mam nadzieję, że nam to wyjdzie. Wiecie, jak wygląda mąka migdałowa? Ona jest daleka od mąki pszennej, z której normalnie zazwyczaj robiłam pierogi ruskie, <laughs> francuskie, nie ruskie. I nie wiem, no trochę się obawiamy, natomiast składnikami są 220 gram mąki migdałowej, 10 gram takiej oto gumy guar, 2 jajka ekologiczne, oczywiście od szczęśliwych kurek, oraz 1,5 łyżeczki soli, której za chwilę dodamy. Ja bym rozpoczęła te działania od spróbowania lekko
Pomieszać to, połączyć?
może jeszcze bardziej zmielić po prostu.
A, tak. Basia powiedziała,
To wytniesz, nie? <laughs> Babcia powiedziała.
Basia powiedziała, a w ogóle pokażemy. Basia używa takiej oto mąki migdałowej, która ma w 100 gramach dokładnie 10 gram węgli. I Basia stwierdziła, że ta mąka jest troszeczkę zbyt gruboziarnista jeszcze, więc będziemy ją mielić troszeczkę.
Gruboziarnista. Spróbujemy ją najpierw odrobinę.
Powiedziałaś dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Witajcie, to ja, Tonia, Keto Diabeł, tak?
Co chodzi? Czemu nie działa? Chodź tutaj, pomożesz mi. Przełączymy ten guziczek na samą
Jeżeli nie masz takiego oto urządzenia, możesz to zmielić w takim mielniku do kawy. O, młynku.
młynku do kawy. Tam stoi taki młynek do kawy. I myślę,
Dokładnie, taki wiesz, taki standardowy młynek do kawy, albo po prostu kup bardziej zmieloną mąkę migdałową. Niby taka elektryka za takie tysiące, a ugniatać trzeba ręcznie.
ugniatać trzeba tak czy siak.
Dobra, ciasto na pierogi jakby zawsze przez dziada, pradziada trzeba ulepiać samemu, prawda Tonio?
Pierogi.
Także najpierw trening.
Mamy taką kulkę. Podzielimy tą kulkę najpierw na trzy części. Na raz, dwa, trzy. Dwie części schowamy na razie, żeby nam nie schło.
A to nie ugniatasz jeszcze?
A tą będziemy trochę ugniatać najpierw.
No mocno.
No i teraz elegancko. Dobra, teraz ciocia. My znowu stajemy z boczku. Kontrolujemy, co tutaj ciocia robi. Chodź tu, chodź tu, raz, dwa, trzy. Ojejku! Ile ty, Tonia, ważysz? Stonę, co?
No chyba jeszcze nie.
Później nie wołajcie.
I nakładamy
Tak, zawołamy cię. Pa!
farsz. Dużo farszu oczywiście. Najważniejsze, żeby w pierogu było dużo farszu.
Bo nawet jak ciasto nie wyjdzie, to farsz będzie smakować.
To farsz zjemy po prostu.
Ale piękny! Wow, ale piękny pierożek. A teraz jeśli zastanawiasz się, skąd w mące migdałowej bierzemy te tłuszcze, to zobacz w ogóle, jakie to jest tłuste. Zobacz na to. Ta mąka dosłownie sama w sobie pływa w tłuszczu, a my tutaj nic przecież nie dodałyśmy, oprócz jajka, gumy ksantanowej i
Odrobinę soli.
odrobinę soli, dokładnie. Basia, dlaczego tego farszu co chwilę tu ubywa?
Tyle pierogów już zrobiłam. Spójrz, zobacz, ile już pierogów ulepiłam. Prawda, że piękne?
Tak. A ty co, Gwiazda, robisz?
Ja lubię myszkę.
Myszkę. Słuchajcie, Tonia robi keto myszkę pierogową, tak?
Tak.
Ale ładna!
Nie? Basia powierzyła mi zrobienie ostatniej keto pierogowo kulki. Także słuchajcie, ciasto na pewno nie należy do najłatwiejszych.
Stanowczo, nie?
W przeciwieństwie do takich standardowych, a w zasadzie standardowego ciasta pierogowego, no to tamto ma całkowicie inną konsystencję. To ciasto jest ciężkie i tłuste.
Tak jest.
Tak? Ciężkie i tłuste. Trzeba bardzo mocno uważać w momencie, kiedy próbujemy je oderwać z deski. Musisz sprawić, żeby ono było cienkie, ale nie za cienkie, no i oczywiście nie za grube, bo wtedy robisz to jeszcze raz. Ale jeżeli zaczniesz robić keto pierogi i zobaczysz, że nie jest to prosta sprawa, to wiedz, że dla nas też nie jest to prosta, tak?
Nie było to proste. Ciekawa jestem bardzo, jak one będą smakowały. Zobaczcie, mamy tutaj już przygotowaną naszą pierwszą, właściwie pewnie jedyną deskę naszych <laughs> wspaniałych keto pierogów ruskich, które za chwileczkę, za sekundkę będziemy wrzucać do wrzątku na 3-4 minutki do podgotowania ciasta, a potem pewnie jeszcze najlepiej na patelnię, żeby podpiec, podsmażyć, bo tak lubimy najbardziej. Tak?
Dokładnie. Słuchajcie, to ciasto jest z gumą ksantanową, ale już teraz mogę Wam powiedzieć, że nasza koleżanka na grupie, która przygotowuje dla Was turbo niespodziankę, już opracowuje w czeluściach swojej kuchni ciasto bez gumy ksantanowej, całkowicie inną konsystencję.
Dobra.
Także na pewno będziemy to testować, próbować.
Próbować będziemy.
No i dobra, co, lecimy z tym wszystkim?
Lecimy, wrzucamy. Pierwszy pieróg.
Tonia, jesteś naszym masterchefem?
Co? Tak.
To musimy troszkę podwinąć rękawki, wiesz, żeby nie było ciasto z rękawkami albo rękawki z ciastem. Jakie jest to ciasto, Toniu? Jakie to ciasto jest?
Nie jem.
Toniu, a jest ono mokre?
Tak.
A tłuste?
Tłuste.
Tak.
Tak.
A robiłaś kiedyś takie ciasto? Czy to twój pierwszy raz?
Nie lubiłam.
Nie lubiłaś? Tonia, niedługo jest dzień mamy.
Niebawem mamy Dzień Mamy.
Tak.
Ciasto też zrobicie z Kubusiem?
Też robiłem truskawkowy, malinowy i kokosowy.
A, kokosowe. A mama może jeść truskawki?
Wspaniale.
Tak.
A malinki?
Tak.
A czekoladę?
Nie.
Chlebek mama może jeść?
Ja
Gdzie nasze pierwsze pierogi wydają się już być gotowe.
nie robię dzisiaj roku, dzisiaj robię ciasto.
Mhm.
Mama, ja robię dzisiaj ciasto dla siebie,
Wyjmijmy jednego.
Robisz dla mnie dzisiaj ciasto?
mam. Tak, się mamy.
Pięknie.
Wyjmijmy jednego i po prostu posmakujmy go może, co?
Wow.
Tak oto wygląda.
Ja ile ciasto dziś robię? Wiesz?
No.
Powiedz tyle ciasto się, ile ciasto
I jak, Basiu? Pierwszy gryz?
To jest...
Daj jednego.
smakuje mama?
No dobra, kochani, zobaczcie, co nam z tego wszystkiego wyszło. Tak oto prezentują się keto pierogi. Co próbujemy?
Próbujemy.
Przed chwilą próbowałyśmy takie z wody, ale później je troszeczkę podkręciłyśmy, wiadomo, na patelni. Zdrówko? Pierogowe zdrówko. To jest patelni jest lepsze.
Stanowczo lepsze.
Podsumowując temat. Z wody były takie mocno średnie, takie czysto z wody. Jak podkręciłyśmy je na patelni i są smażone, są zdecydowanie lepsze.
Zdecydowanie lepsze. Wspaniały farsz. Natomiast ciasto samo w sobie, nie wiem, może trzeba nad nim jeszcze popracować.
Tak, farsz jest na pewno.
Przypomina kruche ciasto.
Mhm. Takie z patelni, nie?
Tak jakby pierogi w kruchym cieście.
Jak weszły. To znaczy tak, powiem, nie są złe, ale żebym została ich fanką, mieszane mam uczucia.
Za bardzo lubię prawdziwe ruskie pierogi, żeby powiedzieć, że te są przynajmniej tak samo dobre.
Tak jak po pizzy ostatniej byłam zachwycona ją, naprawdę, i będę ją polecać każdemu. Tak jeśli chodzi o pierogi, raz na jakiś czas można się skusić, ale słuchajcie, ja bym wolała tak naprawdę pójść do mamy, zjeść takiego prawdziwego polskiego pieroga, później nabić się natka i jakby temat jest załatwiony, albo zrobić
Można zjeść. Albo przejść na post 60-godzinny.
dokładnie i zdecydowanie bardziej.
Raz na bardzo, bardzo długi czas.
Chyba że nasza koleżanka Magda.
Znajdzie lepszy sposób na ciasto do keto pierogów.
Aczkolwiek już zaczyna nas wyzywać na Messengerze. <laughs> Ale ona pracuje, wiecie, jej kuchnia paruje.
Także liczymy na Magdę. Magda, liczymy na Ciebie. Znajdź jakiś sposób na to ciasto, bo farsz mamy fantastyczny i jeżeli tylko znajdziemy sposób na bardziej pierogowe ciasto niż ciastowe, to chętnie wypróbujemy raz, raz jeszcze. Tak jest?
Dokładnie.
Czy innego?
Ja zaraz jem. <laughs> Nie lubię, jak się jedzenie marnuje.
Ogląda twój film.
Oczywiście, jeśli podobało Ci się, to koniecznie daj suba, kliknij taki dzwoneczek, żebyś wiedziała, że już przyszedł kolejny film.
Co?
Tonia właśnie nam pokazuje na YouTubie, że ogląda nasz film. <laughs> Także jeśli Ci się podoba, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, daj dzwoneczek i napisz w komentarzu, jaki chciałabyś zobaczyć kolejny kucharski, kulinarny
Nie.
Poprosimy coś prostszego.
challenge. Może jakiś deser, może ciasto, może śniadanko, także wszystko zależy tylko i wyłącznie od Was. A my co? A my jemy dalej pierogi z rybeczką.
Myjemy dalej.